Na kilka minut przed rozpoczęciem lekcji Bartkowi została jeszcze chwila na jeden filmik. Ale lepiej niech odłoży butelkę z wodą. Ups, to niedobrze. Musi uciec z miejsca zbrodni, żeby nie musiał po sobie sprzątać. Nadchodzą nauczycielki. Pani Kasia i pani Zosia muszą przygotować się do lekcji. Nie zauważają nawet tej kałuży. A to pan Aleks, nauczyciel od W F u. Auć, to bolało! Są takie piękne.
Hmm?
Nie da się wybrać jednej. Aleks kocha je obie. O nie! Znowu! Pani Kasia została królową lodu, a pani Zosia się pali. Czym sobie na to zasłużyłyśmy? Uważaj, Aleks. Pewnie lepiej byłoby nie denerwować dziś pani Kasi. Lodowe spojrzenie i chłodny umysł.
Hmm.
Jest prawdziwą lodową królową. Jej uczniowie są skupieni i uważni.
Mhm.
Wyglądają, jakby przymarzli do krzeseł. Może naprawdę tak jest? Co tu robi nauczyciel od W F u? Pani Kasiu, jest sprawa. Panie Aleksie, mam lekcję.
Hmm.
Ale zakochany WF-ista tak łatwo się nie podda.
Hmm.
Jest bardzo uparty.
Hmm.
Pani Kasia będzie musiała przypiłować trochę jego entuzjazm. Na przykład chłodnym powiewem. Dokąd ja lecę? Aniołki na boisku? Bo, jak zimno. Pani Kasia kontynuuje lekcję.
Hmm.
Robi się tu zimno, prawda?
Oh.
Pani Zosia na pewno nie odmówi randki. Ta ognista pani jest idealna.
Hmm.
Pani Zosiu, pójdziemy do kina?
Hmm.
Hmm, do kina? Zosia nie zapomniała o tym głupim pranku, który sprawił, że jest gorętsza od ognia.
Hmm.
Spojrzenie Zosi jest palące, a z rąk lecą jej iskry. Zabieraj te bilety i wynoś się z klasy, Alex.
Oh.
Ach, co za wstyd. Znów spotkała go obojętność. Nawet muchy na ścianie zaraz umrą z nudów na tej lekcji. Czas ożywić trochę atmosferę. Zróbmy bitwę na papierowe kulki. Teraz jest tu bardziej jak na przerwie. Ale pani Kasia się na to nie zgadza.
Hmm.
Musi dać tym uczniom nauczkę. Lodowe siły, zbierajcie się! Nagle papierowe kulki zamieniają się w śnieżne kule. Zabawa wymyka się spod kontroli. Skąd się wzięły te kule śnieżne? Basia przegrała tę bitwę. Ale pani Kasia da zaraz chłopakom nauczkę.
Hmm.
Gabinet dyrektora! Już! Pani Zosia też nie będzie tolerować chaosu w klasie. Rzucanie papierów? Czas na gorące metody. Raz, dwa i papierowe kulki zamieniają się w ogniste kule. Są gorsze od śniegu. Potargane włosy, wszędzie pełno sadzy. Teraz dzieciaki muszą tak siedzieć do końca lekcji. Bartek, wracaj do ławki. Pan Aleks znów próbuje uwieść nauczycielki. Nikt nie odmówi takiego prezentu.
Hmm.
Szczególnie pani Zosia, bo kocha czekoladę. Mmm, pięknie pachnie. Ale nauczycielka nie dostanie dziś żadnych słodyczy. W jej gorących rękach nawet bryła lodu by stopniała. Ugh, klei się! Słodki liść? Jest tak piękna, że pan Aleks i tak uważa się za szczęściarza. Wynocha stąd! Chyba wuefista naprawdę nie ma szczęścia, a pani Zosia nie zjadła czekolady. Aleks czuje się pewnie. Nie popełni tego samego błędu z panią Kasią. Żadnej czekolady. Od teraz cukierki.
Hmm.
I chyba jego obiektowi westchnień się podoba. Zaprosiła Aleksa do biurka. Takiej oferty się nie odmawia. Ale co to jest? Lodowa magia? Pani Kasia oczywiście coś kombinuje. Częstuj się, Aleks. Dziękuję. Ups. Wow, złamał sobie ząb na cukierku.
Mhm.
Był zamrożony. Kolejna nieudana próba podbicia serca pani Kasi. Musisz od razu zadzwonić do dentysty. Co się stało, Aleks? Nie lubisz zamrożonych słodyczy?
Hmm.
Chemia zaraz zrobi się ciekawa. Potrzebujemy tylko kilku trików. To nic wielkiego dla pani Kasi. Teraz chłopakom na pewno spodoba się chemia. Ale nadal muszą odrobić zadania. Bartek do tablicy. Chyba nie ma ani jednego wzoru chemicznego w głowie. Pani Kasia mu podpowie.
Mhm.
Ale nie powinna była go dotykać. Bartek zamienił się w rzeźbę z lodu. Teraz nic nie powie. Musi ocalić swojego ucznia. Potrzebuje suszarki. Musi go trochę ogrzać. Chyba Bartek czuje się lepiej. Ten chłopak zasługuje na dobry stopień po tym wszystkim. Pani Zosia z kolei świetnie radzi sobie z chemii. Zaraz pokażę uczniom ciekawy eksperyment. Pani Zosiu, na pewno? Nie!
Ta reakcja wymknęła się spod kontroli. To już nie jest lekcja chemii. To dym, iskry i panika. Pani Zosia ma taką przypadłość,
Hmm.
że dosłownie pali się na lekcji. Bartek ratuje swoją nauczycielkę. Dobrze, że gaśnica była gotowa. Jest bardzo przygotowanym uczniem. Ognista pani Zosia zamieniła się w kolumnę pełną piany. Pani Zosiu, wszystko w porządku? Czas pokazać, czego się nauczyliście. To ekscytujący moment. Kasiu, teraz twoja kolej na test. Zobaczmy, zobaczmy.
Hmm.
Hmm, jest okej. Nieźle.
Mhm.
Brawo, Kasiu. Zasłużyłaś na piątkę. Teraz musimy tylko wpisać ocenę tutaj. Ale coś się nie udało.
Hmm.
Kasia w ogóle się tym nie przejęła. Wręcz przeciwnie. Teraz wszyscy będą wiedzieć, jaką jest mądrą dziewczyną.
Hmm.
Bartek z kolei w ogóle nie ma testu. Chyba ma poważne kłopoty.
Hmm.
Kiedy ognista pani Zosia się wkurza, wszędzie jest pełno płomieni. Na szczęście nauczycielka jest dziś w dobrym humorze. Pani Kasia zrobiła też test wiedzy. Ale Bartek jakimś cudem uważa, że lepiej mu się myśli jedząc chipsy. Pani Kasia nie pozwoli na jedzenie podczas lekcji.
Hmm.
Żadnego chrupania na lekcji. Trochę magii sprawi, że beztroski uczeń zacznie szanować jej lekcje. Tak, Bartek, to twoja ocena na koniec semestru. Dlaczego to jedynka? To nie fair. Pani Kasia też wzięła chipsy. Rany, jej serce naprawdę jest z lodu. Pan Aleks testuje swojego ucznia.
Hmm?
Marcinowi za dobrze nie idzie. Już przebiegł dziesięć kilometrów, a pan Aleks nadal go męczy. Pani Kasia potrzebuje Marcina. Musi zdać test. To jego wielka szansa na podbicie serca zimnej nauczycielki. Dobrze, dobrze, dostajesz piątkę. A teraz wynocha.
Hmm.
Pozwólmy pani Kasi podziwiać jego mięśnie. I determinację. Jest zwycięzcą. Ale zimna nauczycielka chce dać Aleksowi popalić.
Hmm.
To nie byłby zły pomysł, żeby przystopować tego romantyka. Niech pedałuje zamrożonymi stopami. Jest lodową fortecą nie do zdobycia. Panie Aleksie, pomocy! Jest pan moją jedyną nadzieją. Musi pan ocalić niedbałego ucznia i odwrócić uwagę pani Zosi. Może nawet poflirtujecie. Pani Zosiu, podniosę tę sztangę. Ach, ci zakochani fani. Nie da się przed nimi uciec. Pani Zosia zaczyna się gotować i aż błyszczy ze złości. Temperatura na siłowni jest wysoka.
Aleksowi zaczyna brakować sił. Musisz się poddać. Starałeś się, Aleks. Nie martw się. Co za wstyd. Kwiaty na pewno roztopią serce zimnej nauczycielki. Pani Kasiu, to dla pani.
Hmm.
Róża ładnie pachnie, ale ten kolor jest irytujący. Lodowa królowa nie znosi czerwonego, ale wygląda lepiej z małym przymrozkiem, czyli prezent nie zrobił na niej wrażenia.
Hmm.
Aleks jest zawiedziony, tak jak ten biedny, zamrożony kwiat. To był naprawdę ciężki dzień. Jak my się znów to wplątałyśmy?
Hmm.
Co to jest? Te zaproszenia na randkę są słodkie.
Hmm.
Ale ładny wzór nie ocali Aleksa przed pedagogiczną złością. Flirtował z obiema dziewczynami naraz.
Mhm.
Czas połączyć siły i się zemścić. Romantyk. Aleks jeszcze niczego nie podejrzewa. Czeka na swoje wybranki w stołówce.
Hello.
A oto one. Świetnie wyglądają.
Hmm.
I przekąski już są zamówione. Aleks wziął nawet pod uwagę gusta dziewczyn. Lody dla Kasi i gorący, pikantny burger dla Zosi. Ale pierwszym daniem na tej kolacji będzie zemsta.
Hmm.
A! Ognisto-lodowy dotyk to nie żarty. Uciekaj, Aleks! I przyjaźń znów wygrywa. Czy Zosia i Kasia wróciły do normalności? Nie mam mowy. Ich moce nigdzie się nie wybierają. Dziewczyny zamieniły się tylko rolami.
Hmm.
Zosia będzie teraz zimna jak lód, a Kasia będzie rzucać ogniste iskry.
Hmm.
Ach, jak długo to będzie jeszcze trwało? Podobał ci się nasz filmik o temperamentnych nauczycielkach? W czyjej klasie chciałbyś się znaleźć? Daj nam znać w komentarzach. Daj nam kciuk w górę, jeśli ci się podobało i subskrybuj nasz kanał, jeśli oglądasz nas pierwszy raz. Kliknij ikonę dzwonka, żeby nie przegapić żadnych nowych skeczy na Troom Troom Wow.